Kiedyś stał, został niestety zniszczony. Nie ma śladów.
Figla i Reicherów.
Grobowiec kawałek dalej stał. Nawet nie ma już śladu po nim. Grobowiec Abrahama Fellermana, założyciela szpitala żydowskiego w Sosnowcu. Niestety no. Raz, że na tablicy tam na tym szpitalu, to jest przy ulicy Odrodzenia 9, tam gdzie to jest dzisiaj taki szpital, znaczy to był szpital kolejowy. Jest pomyłka w nazwisku, bo jest napisane Perlman zamiast Fellerman, a dwa, był ten wybitny Polakiem, który działał nie tylko dla społeczności żydowskiej w Sosnowcu, ale także w ogóle dla ochrony zdrowia ludności Sosnowca.
Kazanowa, Bergman.
No i tak został też tak
Reicherów. Grób rodziny Reicherów.
W 70 dlatego, że zaraził się od jednego z pacjentów
To muszą być rodzice Anieli Urbanowicz i profesora Michała Reichera.
jako
Jesteśmy przy grobie rodziny Reicherów.
pacjentów brata, który zachował. Drugim założycielem to jest
Jest ulica Anieli Urbanowicz, ona jest z domu Reicher. Jest jeszcze taki profesor Michał Reicher, który jest współtwórcą podręcznika anatomii z Bochenkiem dla studentów. On właśnie pochodzi z tej rodziny. Michał Reicher. On był rektorem Akademii Medycznej w Gdańsku i wybitnym anatomem.
Ulica Urbanowicz jest koło Urzędu.
Tak, to ona należała do twórców KIK-u polskiego. Piękny jest ten grobowiec Reicherów.
Tak, on miał kiedyś bardzo piękne takie kute balustrady. No jeszcze na początku lat 90. one były, natomiast do tej pory się już nie dotrwały. Tutaj mamy właśnie tych wszystkich najbogatszych Żydów, rodzina Reicherów, właściciele różnych przedsiębiorstw sosnowieckich, domu handlowego.
Czy to są rodzice tego profesora Michała Reichera, albo rodzina, czy dziadkowie tego słynnego anatoma?
Na pewno.
Brata Anieli Urbanowicz, nie wiesz.
Na pewno.
Tak, to są ci.
Tak, tak.
To jest ta rodzina.
Tak.
Bo ona była dość, rozrosła się. Oni mają swoje zresztą korzenie, przybyli tutaj z zagranicy, czyli z Prus.
Tutaj mamy następną rodzinę, to jest rodzina Szpigów, to byli tacy aptekarze sosnowieccy. Bardzo zresztą bogaci, jak widać. Tutaj kiedyś jeszcze do niedawna znajdował się też grób jednego z wybitnych takich wybitnego rodu chodzi o rodzinę Rothschildów, takich bankierzy.
Piękny jest ten grobowiec rodziny Reicherów.
No i właśnie jedna z gałęzi tutaj tej rodziny trafiła właśnie do Sosnowca. Byli tutaj pochowani, aczkolwiek to dzisiaj tak pozarastało, że jeszcze nie widać, szkoda.
Panie Grzegorzu, a czemu są podwójne napisy? Tutaj z jednej strony i z drugiej. Jak przejdziemy, to też będzie.
Tak, po jednej stronie mamy napisy tutaj, kto się znajduje, a po drugiej stronie mamy już te napisy i po hebrajsku, i po polsku. Tutaj mamy też, co ciekawe, właśnie taki różne rodzaje, bo tu mamy albo i tylko po hebrajsku, mamy też i po niemiecku, mamy i po polsku, i po hebrajsku. Co ciekawe, było wcześniej parę grobów, ale już się nie zachowały po rosyjsku i po hebrajsku.
Ja spróbuję, wiesz? O, to ciekawe.
Natomiast na tym cmentarzu, z racji, że to była dość bogata gmina, że stać było tutaj nie znajdziemy napisów w języku jidysz. Rzadko się to zdarzało, bo nie był to używany potoczny język, a tym świętym językiem jest język hebrajski. Natomiast w takich mniejszych gminach, gdzie często brakowało nawet tych osób, które znały ten hebrajski, więc no, nie znajdziemy. Tutaj mamy grób po niemiecku.
Darek, trzeba się zapytać o tego Chase'a, czy on tu może mieć, żeby zwrócił uwagę Grzegorz.
On się inaczej po żydowsku nazywał.
No zgadza się. A wiesz, pamiętasz jak?
Nie, nie, teraz nie pamiętam, ale to znajdę.
Sierocińca.